Czwartek, 21 marca 2024 rok, 12:03 czasu angielskiego. O, tu nie widać. Tak. Teraz widzę, jak u innych sąsiadów robią. Muszę sobie... Oni chyba nie dają jednak papy, po prostu tylko lepik. Nie wiem, czy tu coś widać. Ja niewiele widzę. Może ja sobie oprę tutaj. Niby tam są jakieś rolki porozkładane, ale nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. To nie wygląda jak papa. Może to papa, ale takie białe coś. Papa jest czarny. Tak jakby klej dawali. No, później będę tamten dach oglądała. To jest blok sąsiada. Ja tam w tym bloku mieszkałam, ale on jest rozdzielony i połączony klatką schodową. To ja mieszkałam w tej drugiej części. I tam był właśnie sąsiad taki, który taki rygorystyczny Anglik. No i on pilnował takich rzeczy, był, że tak powiem, gospodarzem tego budynku. No. Także kto się zna, ten się zna i będzie wiedział, co oni robią. No. Także tak to wygląda. Coś gościu ogląda. Dobra. Stop.